Cześć Boguś.
Szczęść Boże.
Co robisz?
Psuję. Nie podoba mi się. Popsuję.
Czyli robisz ten kapitalny remont silnika przez wydechy?
Tak.
Okej. Nie przeszkadzam. Jak myślisz? Co on robi?
Wydziabuje tłumiki, żeby robiła pa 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 pu pu.
I jak wydziabie tłumiki, to będzie robiła pa ba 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 bum bum?
Tak, będzie tak robiła.
Boguś!
No.
I tylko po to to robi, żeby robiła pa ba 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 bum?
Nie.
Gówno prawda. Tylko po to to robi.
Tylko po to to robi.
Przegięło się w tamtą stronę. No zobacz, jaka tu lucha.
No patrz, wsadza gwóźdź i tłucze. Patrz.
Barbarzyńca.
Strasznie barbarzyńca.
Nie lubi Japońców.
Nie lubi. Godzinę później.
No po godzinie, kurwa.
Boguś, co robisz? Nie przeklinaj, dzieci nas oglądają.
Psuję.
Jeszcze widzę tą nadzieję w jego oczach, że to szybko pójdzie, nie? Też to widzisz?
No to jeszcze życia nie znał.
To jeszcze ze trzy godziny, jak dobrze, że to już jest za mną. Oj chuj. To moja taka uparta była, nie chciała oddać.
E, chłopaki, naprawiłem!
Ale patrz, u ciebie, u niego, u niego wyszło tak samo jak u ciebie.
<laughs> Palcami wyciągnął.
Nie, też całemu wyszło.
Wyszło, wyszło. Teraz motor będzie robił du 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 du. Da, dawaj drugi, ależ no kurde, palcami wyciągnął.
To jeszcze jedna.
Nie wiem. Chłopy mówią, o, nie mam czasu do dwunastej, kurwa.
Wiesz, że my to robiliśmy, kurde.
Trzy godziny?
No.
No bo wy kurwa nie umieta i chuj.
Ta, nie umie ta.
Chcesz, to cię nauczę, chodź.
To jest szczęście początkującego.
Nie?
Nie, po prostu musisz poprosić, tak?
Poczekaj jeszcze na dolny, bo może być tak, że ten dolny nie będzie chciał wyjść i się zblokuje.
Dobra. Ciąg dalszy nastąpi. Co jeszcze tam masz?
Jeszcze połowa została.
Połowa. Już myślałem, że wziąłeś śrubokręt. Co ty tu robisz? Zerknijmy. No kurde, robi dziury, no. No, to już przeglądu nie przejdzie.
No i dobra.
Błotnik to też w sumie jest przereklamowana rzecz w motocyklach. Przecież nikt nie jeździ w deszcz.
To prawda.
Nie, jeszcze nie, to... Jeszcze. Tu zobacz, to tu nie.
Trochę tam jeszcze jest materiału. Ale ma chęć, ma chęć, szalona, wściekła, ma chęć.
O, to już tak nie wyjdzie.
Dawaj.
Ech.
Nie!
Moja tak łatwo cnoty nie oddała.
To jest kurde nie fair, Boguś.
Co kurwa nie fair.
My żeśmy się z tym trzynaście godzin w pocie czoła.
Uspokój się.
A ten se wyciągnął.
Jeszcze urwaliśmy.
Bo kurwa nie potrafi tak.
Porysowaliśmy tłumiki. Matko boska.
I wszyscy żyjemy dla przykładu. Jedni jak robisz, drudzy jak nie robisz.
No, a ja kurwa pokazałem wam, że można szybciej.
Dobra, wymieniasz sam olej.
A kurwa przyjebałem.
Tak.
No i bardzo dobrze cię Bozia pokarała.
No dobra.
Czekaj.
Zerknijmy.
Tidin, tidin, tidin.
Tidin, tidin.
Na kopniak.
Mówisz.
Daj mu, daj mu, daję gazu. Gazu!
Panie, idź pan w chuj!
To jest to!
Jak wrażenia?
Jest on!
To ją grzejemy i wymieniamy olej.